Hmm, witajcie, dzieci nocy. Ci nudni słudzy Mitry nie będą nam już dłużej przeszkadzać. Hm. A dzięki nam dowiecie się, co działo się, a w zasadzie co nie działo się ostatnimi czasy w Hyborii.
Tym razem nie mamy niestety zbyt wielu wiadomości, gdyż tak naprawdę przez ostatnie dwa tygodnie niewiele nowego się wydarzyło. Dlaczego? O tym już za chwilę.
Hmm. Wydawało nam się, że to my jesteśmy mistrzami. Niedościgłymi mistrzami w sprawianiu, że pewne osoby lub rzeczy znikają w niewyjaśnionych okolicznościach. Jak się jednak okazuje, czarodzieje z Funcomu też opanowali tą trudną sztukę.
Kilka dni temu na oficjalnym forum pojawiła się dość długa i bogata lista poprawek mających ukazać się w czwartkowym patchu. Co prawda nadal brakowało na niej wielu zapowiadanych od dawna elementów i postulowanych przez graczy zmian, jednak po kilku ostatnich, trzeba przyznać raczej ubogich patchach, wywołała niekłamane zainteresowanie społeczności. Nie dość jednak, iż nie zdarzył się cud, o który tak się ostatnio modliliśmy, to na dodatek następnego dnia w launcherze gry pojawiła się informacja o całkowitej rezygnacji z najnowszej poprawki. Tak, tak, nie o opóźnieniu o dobę czy pominięciu kilku elementów składowych. Zdecydowano się na przesunięcie patcha dopiero na przyszły tydzień. Choć oficjalnie tłumaczy się to koniecznością dopracowania wszystkich jego części składowych, to jak nie trudno się domyślić, wywołało to raczej niezbyt pochlebne opinie wśród wszystkich zainteresowanych.
Sztuka wyboru właściwej drogi jest jedną z podstawowych umiejętności, jaką każdy z nas musi posiąść. No cóż, nie wszyscy to potrafią.
Podczas kolejnej z wycieczek po surowce jednej z naszych postaci zdarzyło się w czasie średnio udanej próby znalezienia skrótu wpaść do dość obszernej dziury, z której nie było żadnej drogi powrotnej. Bardzo masywne skały otaczające dolinkę sprawiały również, że standardowa komenda stack w tym przypadku nie miała szans zadziałać. Jako że w grze można podjąć próbę samobójczą jedynie poprzez utopienie się lub skok z dużej wysokości, sytuacja, w przypadku braku chętnego do samarytańskiej pomocy łucznika, wymagałaby interwencji któregoś z Game Masterów. Nam na szczęście udało się jakoś temu zaradzić bez fatygowania zaspanych zapewne o piątej nad ranem mistrzów. Warto jednak zachować ostrożność, by uniknąć takich mało przyjemnych i stresujących sytuacji.
Hmm. Jak już wcześniej wspominałem, rozwiązaliśmy problem tych nudziarzy kapłanów. Przy okazji naszym mistrzom wydobywania informacji od opornych udało uzyskać się troszkę ciekawych wieści, którymi teraz bardzo chętnie się z wami podzielimy.
Dziś chcielibyśmy przybliżyć Wam nieco trzy klasy postaci należące do archetypu Priest, czyli w naszym języku kapłanów. Jest to archetyp o tyle ciekawy, iż jako jedyny przypisuje każdą z trzech klas postaci ściśle do każdej z dostępnych w grze nacji. Kolejna ciekawostka to fakt, iż klasa ta nieco odbiega od znanych większości innych gier stereotypów. Kapłani w świecie Conana to nie tylko potężni uzdrowiciele, ale często również postaci doskonale sprawdzające się w walce, zarówno w trybach P V E, jak i P V P. Co prawda ich nadrzędną rolą jest wciąż przede wszystkim wspomaganie drużyny, jednak jak za chwilę będziecie się mogli przekonać, hyboryjscy uzdrowiciele potrafią jednocześnie być groźnymi przeciwnikami w pojedynkach z klasami nastawionymi na walkę wręcz. Tutaj warto zatrzymać się przy dość ciekawej właściwości większości zaklęć leczących w Age of Conan. Otóż w przeciwieństwie do najczęściej przyjętych rozwiązań, opartych na leczeniu pojedynczych postaci, tutaj czary tego typu działają obszarowo. Dokładniej zaś jest to stożek o promieniu sześciu metrów i kącie rozwarcia sto dwudziestu stopni. Nie trzeba chyba wyjaśniać, że najistotniejszą w takim przypadku rzeczą jest kierunek, w jakim zwrócony jest w momencie jego rzucania kapłan, gdyż stożek liczony jest po sześćdziesiąt stopni od linii wzroku jego postaci. Sprawia to, że kapłani są bohaterami szczególnie pożądanymi w każdym party, gdyż ich zaklęcia działają zazwyczaj na wszystkich członków drużyny jednocześnie, co przy bardzo brutalnej i dynamicznej walce w grze ma niebagatelne znaczenie. Chyba najbardziej zbliżonym do klasycznej wizji kapłana jest akwiloński Priest of Mitra. Jest to klasa w największym stopniu ukierunkowana na współpracę z drużyną, dysponująca silnymi zaklęciami leczącymi i wzmacniającymi. Oczywiście Priest of Mitra posiada możliwość uczestniczenia w walce wręcz, jednak pod tym względem trudno przyrównywać go do jakiejkolwiek postaci melee. Oprócz silnych zaklęć leczących grupę oraz możliwości wskrzeszenia zabitych jej członków podczas walki, drugą z zalet Priest of Mitra jest szeroka paleta różnorakich buffów zwiększających żywotność członków partii, czy też ich odporność na niektóre typy zaklęć. Klasa ta dysponuje również kilkoma zaklęciami ofensywnymi, zadającymi bezpośrednie obrażenia przeciwnikom, co w połączeniu z buffami i możliwością leczenia czyni z jej przedstawicieli postaci wyjątkowo trudne do pokonania. Z czasem specjalizacja Priest of Mitra zaczyna podążać wyraźnie w kierunku crowd control, czyli mówiąc najprostszymi słowy, powstrzymywania i spowalniania kolejnych przeciwników. Tempest of Set to z kolei klasa hybrydowa, którą najprościej scharakteryzować jako połączenie kapłana z mrocznym magiem. I trzeba przyznać, iż połączenie niezwykle udane i piekielnie niebezpieczne dla wszystkich wchodzących w drogę tośkom. Jest to postać, która doskonale sprawdza się zarówno w działaniach grupowych, jak i w solowych występach, będąc jedną z najbardziej udanych klas w grze. Tempest of Set posiada w swym repertuarze zarówno zaklęcia leczące indywidualnie oraz grupowo, jak i różne buffy, spory zakres crowd control, a także potężne i działające obszarowo zaklęcia ofensywne. Jest to jedna z klas, które już na dość niskich poziomach potrafią pokazać swoje możliwości. Często stosowaną taktyką w walkach P V P jest uziemienie przeciwnika, potraktowanie go czarem ofensywnym i odskok oraz ewentualne leczenie. Sprawia to, że szczególnie dla typowych klas melee, tośki potrafią stać się prawdziwym utrapieniem. Dobrze prowadzona postać kapłana Seta, wciąż pozostająca w ruchu i lecząca się, jest wyjątkowo trudnym do trafienia celem.
Oczywiście, jak już zapewne każdy się domyślił, kapłanem Boga Węża może zostać tylko mieszkaniec Stygii. Na koniec zostawiliśmy sobie najciekawszą i chyba najbardziej oryginalną klasę, którą dostajemy do wyboru w ramach tego archetypu. Bear Shaman jest bowiem połączeniem cymeryjskiego kapłana ze stającym w pierwszej linii wojownikiem. To jedna z najciekawszych, jeśli nie najciekawsza klasa w Age of Conan, mająca niezwykle duży potencjał i możliwości, jednak dość trudna do opanowania i prowadzenia. Koncepcja postaci opiera się na założeniu, iż jest to oddany bóstwom natury szaman, który oprócz umiejętności leczenia siebie i innych członków party, jest również skutecznym wojownikiem posiadającym potencjalnie wysoki D P S. Bear Shaman może używać broni dwuręcznej, a także jako jedyny z kapłanów średnich pancerzy. Zamiast czarów ofensywnych dysponuje natomiast charakterystycznymi dla klasy melee atakami combo. To właśnie sprawia, że jest on postacią wyjątkowo oryginalną, uniwersalną, jednocześnie stanowiąc duże wyzwanie dla gracza. Zmusza to bowiem do jednoczesnego skupienia się na dwóch dziedzinach i równoczesnego stosowania taktyk charakterystycznych dla kasterów i postaci melee. Zdecydowanie największą wadą postaci jest jej wyjątkowo niska żywotność, plasująca ją pod tym względem na samym końcu stawki. I to ogólnej. Bear Shaman ma bowiem mniej punktów życia niż nawet najsłabszy z magów. Szczególnie na niższych poziomach w walkach P V P jest to wada dość wyraźnie dająca o sobie znać, choć z czasem zaczyna ją rekompensować coraz efektywniejsze leczenie.
No i jak? Dowiedzieliście się czegoś ciekawego? Mamy taką nadzieję. A na co jeszcze czekacie? Idźcie ćwiczyć. Nic samo nie przyjdzie. <laughs> I strzeżcie się cienia.